Gwiazdy i na niebie pojawiły się gwiazdy, słońce i księżyc. Piątego dnia powiedział: niech w wodach pływają zwierzęta. I pojawiły się w wodach delfiny i ryby, a na niebie zaczęły fruwać ptaki. Szóstego dnia powiedział: niech na lądzie wszelki gatunkowi. Na koniec Bóg powiedział: niech powstanie człowiek na naszej wzór i podobieństwo i stworzył mężczyznę i kobietę. Nakazał, aby korzystali z ziemi, morza i zwierząt oraz dbali o nie. Wiedziały, że wszystko, co stworzył, było bardzo dobre. Dlatego siódmego dnia Bóg odpoczął.
Już?
Już.